Tak, i też ta, te nuty, które ona śpiewa, też warto je będzie w miarę zapamiętać, bo one są również dosyć istotne. Link, wejdź na te... Link, wejdź na to! Oj, w ogóle, kurczak już się, się wylękł, czy tam wyląkł. Tak, on zawsze wyjdzie z jajka, kiedy już nastanie ranek, więc dlatego trzeba zawsze tę noc przeczekać, kiedy się wchodzi do zamku, bo bez tego kurczaka, powiem od razu, bez kurczaka, no tutaj w posiadaniu się do zamku nie wejdzie, choćby nie wiem co. A czy może jakiś tam się glitchem dałoby radę, ale ja nie jestem takim typem osoby, która by chętnie używała glitchy czy jakichś takich rzeczy w grach, żeby je przechodzić, bo, bo bym się z tym potem czuł pewnie trochę źle, że oszukuję, że robię wszystko metodą niewłaściwą, więc okej, tu musimy tak właśnie strażników takim sposobem ominąć. Nie jest to niby najłatwiejsza jakby droga do wypatrzenia, ale jednak to musimy obrać, bo chyba też nie ma żadnej innej, no, która by nas, która by nam zapewniła, zapewniła wejście do zamku. Okej, to są znów strażnicy, znów muszę ich ominąć tędy, oni mnie to jeszcze nie widzą, tu jest takie wejście na tej ścianie, takie półki, takie płaskie półki właściwie, takie płaskie kamienie, takie wystające są, ale po nich można wejść mimo wszystko. E, teraz, e, czy ja mówiłem o tych kamieniach Sheikah? Nie pamiętam, czy o nich mówiłem, czy nie. Ale może potem o nich powiem no, więcej, kiedy będę miał lepszą na to okazję. Teraz płyniemy tędy. Przez te oto jakby kanały. Też przy okazji zbiorę parę rupii, bo zawsze tych parę rupii można zdobyć no tutaj z wody. I chyba widzę tego oto tatuśka pani Melon. Znaczy pani, znów. Ona jest w moim wieku, ja mówię na nią pani, bo jestem widocznie zbyt uprzejmy, zbyt grzeczny i zbyt chyba dobrze wychowany w takim wypadku. Więc to jest chyba ten śpioch, o którym mówiła nam Melon. Więc okej, teraz sobie wybierzemy nasze jajeczko. O, ściemnienie. <laughs> Winie emulator oczywiście. Okej, tu mamy kurczaka. Ja kocham kurczaki, Eddie! Okej, wezmę go może na prawy, no, prawy przycisk na guzikach C. I pobudka! Co, u licha? I ten gość, no, jeżeli on wam nie przypomina Mario, to chyba nikt go nie będzie wam przypominał. Nie można się chwilę zdrzemnąć? Cześć, a kimże ty jesteś? Tak, jestem Talon, właściciel rancza Lon Lon. Uhu! <laughs> Też ma taki akcent jak Mario gada. Taki daj mu głos podobny. Poszedłem do zamku, by dostarczyć trochę mleka. Usiadłem tu, by odpocząć i chyba zaspałem. Co? Melon mnie szuka, teraz ja muszę szybko ją znaleźć. Uhu! Nieźle namieszałem, pozwalając, by na mnie poczekała. Ona mi naprawdę da popalić. I ta scenka jest genialna. Jeszcze lepiej wygląda na trzy D S-ie, szczerze mówiąc. Jak on tak biega, tak w pośpiechu, że o, Melon mnie skrzywdzi, jak nie, pobiegnę do niej szybko, zostawiam ją samą, niech mi wybaczy. Lepiej byłoby, żeby mi wybaczyła. No nic, ta scenka jednak mimo wszystko zawsze całkiem zabawna, zawsze ten uśmiech na twarzy wywołuje. I okej, teraz musimy e, te pudełka pchnąć.
I potem użyjemy ich do wejścia w tamtą dziurę, którą tam widzicie, no przed nami. Tamtędy dostaniemy się do zamku i za tym też, oczywiście też idzie do księżniczki przeznaczenia. Em, do tych drzwi chyba jeszcze nie można wejść, owszem nie można, więc e, też te drzwi raczej ignorujcie, bo one nie są niczym istotnym. Teraz drugie pudełko musimy pchnąć na to pierwsze. I mamy. Ok, już jest pchnięte maksymalnie, możemy teraz tutaj skoczyć i wejść do tej dziury, o której mówiłem wcześniej i tędy wchodzimy do zamku. O! Nie mogę tego robić za w nocy, jak widzę, okej. Okej, nikt nic nie widział, ja stąd spadam. Move faster, słońce! Okej, chyba już mogę iść, bo słyszałem kurczaka i kurczak zawsze, znaczy kurczak, no kogut, kogut jego pie, pijanie zawsze jakby już oznacza, że już nastał ranek, więc znowu będą zmiany, no tutaj jakby wprowadzone. I rankiem już tu nie powinno być strażników, owszem już tutaj nie stoją, są gdzieś indziej, są trochę dalej, więc już mogę tutaj się bardziej skradać. Tak, to już mamy taki moment ze skradaniem się, no podobny jak wiele momentów chociażby w Beyond Good and Evil, no znów ci, którzy widzieli moją serię z tamtej gry, no pewnie te momenty pamiętają, tutaj no, no mamy taki podobny. E, tylko że on będzie na pewno zdecydowanie krótszy i też ogólnie Ocarina of Time tych momentów nie ma w takiej ilości, no w jakiej miał te momenty Beyond Good and Evil chociażby. W Beyondzie było tego dużo więcej na pewno. Czy tu się tutaj zdążę? Chyba zdążę, chociaż bo ja wiem. Powinienem zdążyć. O, ledwo, szczerze mówiąc, ale tam minąłem tych dwóch gości, co byli tam przede mną. Tu można przejść niby dołem, bo tam są rupie, ale tam też jest ten strażnik, więc tam jednak nie polecam za bardzo iść. Ja wolę owszem iść górą, tędy jak pójdę, to on mnie nigdy nie zauważy, ale też muszę iść ostrożnie, nie mogę tutaj stąd zeskoczyć. Więc muszę tą gałką analogową ostrożnie operować. Okej, jestem już po drugiej stronie, tę sekcję mamy z głowy. E, tu mamy kolejną, z taką oto też rzeźbą. Taką rzeźbą z papieru, bo tak to trochę wygląda, jak taka, taka, taka płaskorzeźba. <laughs> Tak się wyrażę, okej, już mogę iść tędy. Tylko że może poczekam, aż ten gość się odsunie trochę dalej. Ten drugi mnie już na pewno nie zauważy. Okej, teraz jeszcze ta sekcja została. Ehm, tutaj też jest dwóch gości, okej, tam jest ten drugi.
I pamiętam, że jakby jeden z tych strażników tutaj się jakby zatrzymuje, tak jakby st-, no, stoi się przygląda jakby tak co pół boku, że tak wiecie, jakby tak pół boku jakby, no, pokonuje wokół tej rzeźby, co tam stoi. Drugi z kolei pokonuje cały bok, jakby, no, odległość całego boku. Od jednego wierzchołka do drugiego. Czy ja już mogę iść tędy? Tak przypuszczam, że już powinienem móc przejść się tędy. Tylko znów muszę się tak trochę zaczaić. E, Okej. Są w jednym wierzchołku, w jednym rogu, jest to bardzo dobra nowina, to mi na pewno znacząco ułatwi tutaj te skradanie się. I to było tyle, to nie było ani trochę aż takie stresujące, to też tym bardziej, że ta muzyka jest taka... Tutaj muzyka przy tym momencie jest taka, że... Ona mi się kojarzy z jakimś takim piknikiem, że sobie siedzę na dworze, tam piknik, koc rozłożony, tam sobie jem, tam coś tam ze znajomymi, czy może z dziewczyną, czy czymś takim. Więc taka muzyka tam jest taka w miarę sympatyczna, nie, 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 też nie taka stresująca jak w Beyondzie była zawsze przy takich momentach. Okej, tu mały easter egg. Mały easter egg. Za tym oknem widzimy obrazy, no chociażby z Mario. Nie, nie chciałem tam strzelić, chociaż nie, w sumie chciałem, bo też jak się tutaj strzeli w to okno, to e, z niego wypada, no owszem, wypada czerwona rupia, warta dwadzieścia jednostek, więc to jest fajny też easter egg do tutaj zapamiętania. Tam jakby jest też, no jest obraz Mario, jest obraz też Peach, Yoshi i tam chyba jeszcze gdzieś jest Bowser i um, Luigi, jeżeli się nie mylę. Ten easter egg trochę inaczej wygląda na trzy D S-ie, tam zamiast obrazków jest jakby, są jakby bloczki i rury jakby z Mario postawione, tam jedna koło drugiej jakby to tworzyło poziom, no w Mario, no w jednej z części dwa D, więc trochę ten easter egg inaczej wygląda, ale wciąż fajny easter egg, całkiem fajnie jest go sobie obadać, jeżeli no, jesteście tym szczególnie zainteresowani. Wykrzyknik! Kto? Kim jesteś? Jak ominąłeś strażników? O, a, a to co? Czy to... Duszek? Zatem ty jesteś... Czy jesteś z lasu? Czy, czy nie masz przypadkiem duchowego kamienia lasu, co? Takiego zielonego, lśniącego kamyka? Chyba wiem, o czym mówisz. O mój Boże, to zbliżenie na, na jej nos. E, owszem, mam. Tak jak myślałem. Miałem sen, w tym śnie ciemne, burzowe chmury nadciągały nad krainę Hyrule. Ale nagle promień światła wystrzelił z lasu i przebijając chmury, rozjaśnił ziemię. Światło utworzyło kształt zielonego i lśniącego kamienia, przy którym był duszek. Wiem, iż jest to przepowiednia, że ktoś przybędzie tu z lasu. Tak myślę, że to możesz być ty. O, przepraszam. Zacząłem snuć swoją opowieść, a nawet należycie się nie przedstawiłam.
Zelda, księżniczka Hyrule. Owszem, to jest Zelda. Nie, Link to nie Zelda, to jest Zelda, to od niej się wzięło, wzięła ta Zelda w nazwie tej gry i całej serii. Więc sobie to raz na zawsze, moi drodzy, zapamiętajcie, no ci, którzy tej serii wcześniej jeszcze nie znali. Jak masz na imię? Link? Dziwne, brzmi całkiem znajomo. Dobrze, Link. Zdradzę ci sekret Świętego Królestwa, który był utrzymywany przez rodzinę królewską Hyrule. E, serio mi tak bardzo ufasz? Tylko mi widziałeś w śnie, czy tam mojego duszka, czy mój kamień, więc... Czy to na pewno dobra rzecz do zrobienia? A czy no dobra, nie powiem tego nikomu. Więc o co chodzi? Legenda brzmi tak. Trzy boginie ukryły gdzieś na terenie Hyrule Trójmoc, która zawiera moc bogów. Trójmoc, czyli no oczywiście po angielsku Triforce. Moc, która spełnia życzenie tego, kto trzyma trójmoc w rękach. Jeżeli wypowie życzenie ktoś o dobrym sercu, wprowadzi Hyrule w złoty wiek dobrobytu. Jeśli zaś ktoś o złej woli spełni swe życzenie, świat zostanie pochłonięty przez zło, jak zostało powiedziane. Tak więc starożytni mędrcy zbudowali świątynię czasu, by chronić trójmoc przed złem. To prawda, świątynia czasu jest przejściem z naszego świata do Świętego Królestwa. Ale wejście jest zablokowane przez kamienną ścianę, zwaną Wrotami Czasu. Powiedziane jest, że można te wrota otworzyć trzema duchowymi kamieniami. No i my póki co mamy no jeden z nich, ten od drzewa deku. Kolejną potrzebną rzeczą jest skarb, którego rodzina królewska strzegła przez cały czas. Okaryna Czasu. Czy dobrze zrozumiałeś całą moją opowieść? O, patrzcie, Zelda w nas wierzy, u niej jest od razu strzałka na tak, a nie na nie, jak przy sowie. Znakomicie. Zapomniałem o czymś. Właśnie podglądałem przez to okno. Inny element mego snu, ciemne chmury, sądzę, że symbolizowały tamtego właśnie człowieka. Chcesz na niego popatrzeć przez okno? No, skoro tu jestem, to równie dobrze mogę, bo nie sądzę, że będę mieć więcej okazji nawet.
O mój Boże, Rudy Boże, myślałem o takim właśnie. Widzisz człowieka o złych oczach? To jest Ganondorf, przywódca Gerudów. Przybyli z pustyni, która leży daleko na zachodzie. Choć przysięga być lojalnym wobec mego ojca, ja wątpię w jego szczerość. Te ciemne chmury, które zakryły Hyrule w moim śnie, na pewno jego symbolizują. Surprise! Co się stało? Zobaczył cię? Nie martw się. Nie ma pojęcia, co planujemy. Jeszcze nie. No właśnie, jeszcze nie. No ale już może coś podejrzewać, skoro widzi nagle mnie, chłopczyka z lasu, z duszkiem i jeszcze ciebie i to wszystko. Tak. Mówiłam ojcu o moim śnie, ale on, cóż, nie wierzy, że to przepowiednia. Ale wyczułem złe intencje tego człowieka. To, czego chce Ganondorf, to nic innego jak trójmoc ze Świętego Królestwa. Musiał przybyć do Hyrule, by to zdobyć. I chce podbić Hyrule. Nie, cały świat też. Link, jesteśmy jedynymi, którzy mogą obronić Hyrule. Proszę! Mm, no... Trochę nie wypadałoby tego wybierać, że, że jej nie wierzę, więc okej, wierzę ci. I zrobię co w mojej mocy naturalnie. Dziękuję! Ja boję się, mam przeczucie, że ten człowiek chce zniszczyć Hyrule. On ma taką straszną moc. I taką straszną mordę. A na szczęście ty przybyłeś. Nie damy Ganondorfowi zabrać trójmocy. Będę chroniła Okarynę Czasu ze wszystkich sił. On jej nie dostanie. Ty znajdź pozostałe dwa kamienie duchowe. Zdobądźmy trójmoc, nim Ganondorf to zrobi i pokonajmy go. Jeszcze jedno. Weź ten list. Na pewno ci się przyda. Otrzymałeś list Zeldy! Ten list podpisany jest przez księżniczkę Zeldę i owszem, też się go potem wykorzysta na, no, w jakiś tam sposób.